Nazywam się Asia. Ukrywam się pod pseudonimem DżoLama. Tatuję od pięciu lat. Swoją przygodę z tatuażem zaczęłam, będąc jeszcze w szkole plastycznej w klasie maturalnej. Zajmowałam się jubilerstwem, byłam na y, profilu formy użytkowe i w przyszłości y, myślałam, że zostanę jubilerem. Jednak te plany szybko się rozwiały w momencie, kiedy ujrzałam, jak tak naprawdę funkcjonuje zawód tatuatora. Kiedy zaczynałam tatuować, nie myślałam raczej o, um, o motywach jakichś przewodnich, które będą dominowały w moich pracach. Raczej to powstało spontanicznie. A dlaczego akurat koty? Bo koty są super. Koty to jest największa psychodela, jaką w życiu doświadczyłam. Jak się wrzuca w Google Grafika słowo kot, to pierwsze trzydzieści propozycji to są już koty, które przerobiłam na tatuaże. Po prostu ciężko już znaleźć zdjęcia kotów, które nie wytatuowałam, dlatego klienci, wiedząc to, mimo tego, że tatuowaliśmy się, nie wiem, rok, dwa lata temu, cały czas mi wysyłają zdjęcia swoich kotów, żebym miała co tatuować innym ludziom. Staram się raczej nie dopisywać głębokiej filozofii moim tatuażom. Chciałabym, żeby były one po prostu pozytywne, żeby ktoś, kto na nie spojrzy, się po prostu uśmiechnął i żeby mogły komuś poprawić dzień. Kiedy zaczynałam tatuować, myślałam, że styl, w który pójdę, to będzie akwarela. Teraz już wiem, że tak nie jest, to nie jest do końca to, co mi się podoba, więc poszłam w bardziej graficzne, bardziej może ilustracyjne. Ciężko dokładnie opisać ten styl. W moich pracach znajduje się zazwyczaj dwa, trzy odcienie koloru, które po prostu mieszam ze sobą w różne sposoby, co sprawia, że ta praca finalnie wygląda na bardzo kolorową.
Moim marzeniem był kamper. Może nie od zawsze, ale od kilku lat myślałam sobie, że o Jezu, ale fajnie będzie po prostu wsiąść w samochód i pojechać i zniknąć i żyć sobie po prostu w tym kamperze. Tak więc w styczniu planujemy dłuższego tripa do Portugalii z paroma przystankami po drodze, między innymi w Niemczech, we Francji. No i, no i co? No i chciałabym tam potatuować trochę ludzi, którzy się zgłoszą do tego. Zaś w Szwecji planuję zrobić jeszcze dłuższy wypad z tatuowaniem na fiordach, w różnych pięknych okolicznościach natury. Jeśli chcielibyście tatuaż ode mnie, to zapraszam na zapisy, które są raz do roku. Info, jakie potrzebuję, to fajny pomysł i krótka notka o sobie. A tak w ogóle to chcę kota w studiu.